W dniach dziewiątego jedenastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Wiśle odbyła się dwunasta konferencja Dni Betonu, zorganizowana przez Stowarzyszenie Producentów Cementu. Na konferencję zgłosiła się rekordowa liczba tysiąca siedemdziesięciu siedmiu uczestników. Hasłem przewodnim była dekarbonizacja budownictwa i sektora cementowo-betonowego. Podczas trzydniowej konferencji w dziesięciu sesjach tematycznych zostało zaprezentowanych czterdzieści osiem referatów. Sektor cementowy aktywnie działa na rzecz ochrony klimatu, redukując emisję C O dwa oraz zużycie węgla, dążąc do osiągnięcia neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku oraz inwestując w technologie C C S i C C U. Dni Betonu to także tętniące życiem stoiska wystawiennicze blisko pięćdziesięciu firm oraz pokazy technologiczne. Dwunastej konferencji Dni Betonu towarzyszyło szereg wydarzeń. Podczas konferencji odbyło się pięć dyskusji panelowych. Pierwszego dnia konferencji odbył się finał konkursu Power Concrete. O skutkach braku środków z Krajowego Planu Odbudowy rozmawiano podczas debaty Rola budownictwa w polskiej gospodarce w kontekście polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Wieczorne wręczenie nagród w konkursie Power Concrete. Przemysł cementowy w Polsce to dwanaście zakładów cementowych zlokalizowanych na terenie ośmiu województw. Pod względem wielkości produkcji cementu zajmuje obecnie trzecie miejsce w Europie.
Trzecia dyskusja panelowa była poświęcona Forum Odbudowy Ukrainy. Czwarta debata dotyczyła betonów niskoemisyjnych, perspektywy i wyzwania rynku. Podczas kolacji galowej rozdano nagrody Dni Betonu, tak zwane betonowe Oscary. Atrakcją kolacji galowej był występ Golec Orkiestry. Organizatorzy już zapraszają na kolejną, trzynastą konferencję Dni Betonu, która odbędzie się w dniach trzynastego piętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku.